Mam nadzieję, że mnie dosyć dobrze będzie widać, dosyć dobrze będzie słychać. Do tej pory, jeżeli chodzi o te live'y dotyczące buddyzmu, to zobaczymy, czy tu miga coś. Miga. Do tej pory te live'y dotyczące buddyzmu, tam starałem się mówić o pewnych mistrzach, których wypowiedzi były po prostu, stały się koanami, no a dzisiaj chciałbym odnieść się do samych koanów, które istnieją w buddyzmie Chan. To jest też taka ciekawa sprawa, bo na początek taka drobna uwaga dotycząca pewnej terminologii, ponieważ chiński wyraz gongan oznacza po japońsku właśnie koan i praktycznie w takiej mniej więcej terminologii ten koan wszedł właśnie do terminologii Zachodu, ponieważ te terminy właśnie gongan i koan są praktycznie, szczerze mówiąc, można by powiedzieć, równoznaczne. <clears throat> Sam w ogóle termin gongan chiński oznacza dosłownie publiczne, jakieś takie publiczne ogłoszenie, dlatego że gong po chińsku oznacza publiczne, a an oznacza ogłoszenie. No i pierwotnie tak naprawdę on w ogóle w języku chińskim oznaczał proces sądowy, więc pierwsze takie naprawdę wypowiedzi mające taki charakter koanów, które zaczęły się pojawiać w wypowiedziach wielkich mistrzów buddyzmu Chan z ich uczniami takimi jak Mazu czy Cao Cao, no, miały tak jakby wyraz takich właśnie przewodów sądowych. No, szczęść Boże, witam serdecznie. <clears throat> Oczywiście na te pytania tych uczniów, które były związane z pewnymi problemami wynikającymi z ich nauki, mistrzowie bardzo często, jak już wielokrotnie mówiłem, odpowiadali tak jakby pozornie. Oni odpowiadali praktycznie bez związku, czasami nonsensownie, czasami żartobliwie. Często właśnie te wypowiedzi, <coughs> oj, przepraszam, te wypowiedzi były, delikatnie mówiąc, paradoksalne. Na przykład słynny mistrz i założyciel jednej z najważniejszych szkół Chan linii, czyli linii Xuan, on zmarł między innymi w IX wieku, bo zmarł w 866 roku. Zasłynął właśnie z takich paradoksalnych wypowiedzi, które przykładowo miały dosyć oryginalny charakter, między innymi był coś takiego: jeżeli kiedyś spotkasz Buddę, zabij go, prawda? To jest też dosyć ciekawe, bo on właśnie tymi paradoksami bardzo często się posługiwał i dla ucznia, który słyszy, że jak spotka Buddę, ma go zabić, no to ta wypowiedź musi brzmieć troszeczkę szokująco. Witam serdecznie, Sylwia.
No ale w ogóle takie słowa nie wynikają jakby z braku szacunku dla Buddy, który praktycznie w całym buddyzmie Chan jest traktowany z jakimś takim najwyższym respektem, lecz są tak naprawdę wyrazem takiego przesłania buddyzmu Chan, bo podstawą buddyzmu Chan jest praktycznie nieprzywiązywanie się do niczego, do żadnej rzeczy, do samego siebie, także do tej myśli, <clears throat> jaka się bardzo często pojawia w głowie. Sam koan nie jest tak naprawdę, szczerze mówiąc, jakąś zagadką, ani nawet nie jest, szczerze mówiąc, jakimś zadaniem, nie ma na celu wyjaśnienia problemu, gdyż tak naprawdę nie ma w tym przypadku jakiejś poprawnej odpowiedzi. No i po jakimś okresie pracy z koanem, a to często nawet może trwać i wiele lat, uczeń przychodził do mistrza i przedstawiał mu, by szczerze mówiąc, taką swoją wersję odpowiedzi. No i jeśli mistrz oczywiście uznał, że ta odpowiedź była prawidłowa, mógł mu właśnie swojemu uczniowi dać jakiś następny koan do rozwiązania. Jeżeli natomiast uznał, że ta odpowiedź go nie satysfakcjonowała, to na dobrą sprawę <clears throat> odsyłał tego ucznia i kazał mu dalej pracować, czasami nawet krzyczał na niego, no lub delikatnie mówiąc, nie za specjalnie się na jego temat wypowiadał. Sam koan ze swej istoty związany jest także z takim przeświadczeniem, o którym wielokrotnie już też mówiłem, czyli że człowiek ze swej natury już jest niejako oświecony, ale w ogóle ta intelektualna wiedza uniemożliwia mu zrozumienie tego całego faktu, więc ta praca nad koanem wytrąca taki umysł z nawyku intelektualnego podporządkowania świata, no i tak naprawdę otwiera go na jakąś tam prawdę. Same koany nie powstały, szczerze mówiąc, na skutek czegoś planu, pomysłu jakiejś jednej osoby. One rodziły się stopniowo dzięki trwaniu pewnej tradycji. To też jest ciekawe. Często ich treścią były właśnie takie krótkie odpowiedzi <clears throat> z życia dawnych mistrzów. Nazywano je w sumie dawnymi przypadkami. Bardzo często te relacje o tym, istniały takie relacje o, szczerze mówiąc, zaskakujących, jakichś zaskakujących wydarzeniach, jakichś zaskakujących, szczerze mówiąc, koncepcjach dotyczących tych właśnie mistrzów. Treścią oczywiście tych koanów mogły być też pewne fragmenty rozmów mistrzów z uczniami, no i to paradoksalnie czasami pozornie takie właśnie te nonsensowne dialogi stanowiły dla tych następców takie, można by powiedzieć, wzorce, przypadki. No i między innymi właśnie to miało oznaczać to chińskie słowo gongan. Taki to był przykład, delikatnie mówiąc, poruszania umysłu. Wielcy mistrzowie zostawiali tak jakby też swój przekaz dla pewnych późniejszych pokoleń, aby w ogóle ten przekaz gdzieś dalej się rozwijał i był tą zagadką, którą na nowo każdy będzie mógł <clears throat> odkrywać tak naprawdę. Zresztą szczerze mówiąc, nie wszyscy mistrzowie buddyzmu Chan uznawali celowość tego rodzaju ćwiczeń umysłowych. No, uważano często je za sprzeczne z postulowaną przez Chan właśnie taką spontanicznością. No a sam stosunek do koanów wyznaczył też różnicę między tak naprawdę dwoma szkołami buddyzmu Chan, czyli Caodong i Linji. No i właśnie kilka słów o tej szkole Linji chciałem też powiedzieć, bo ta szkoła przyczyniła się bardziej do upowszechniania tych koanów. No i między innymi o tym parę słów chciałem dzisiaj też, szczerze mówiąc, troszeczkę powiedzieć. W ogóle założycielem tej linii, tym mistrzem tej linii był między innymi niejaki Linji Xuan. W języku japońskim się nazywał Ranzai Gingen. On zmarł również w 866 roku, czyli to jest rok, IX wiek w sumie, a wywodził się, chociaż w zasadzie nie bezpośrednio, z tradycji mistrza Mazu. No i w swoim tak naprawdę nauczaniu stosował wszystkie wprowadzone przez Mazu takie właśnie metody dziwnych słów i dziwnych czynów. Tam się pojawiało dużo uderzeń, dużo krzyków. Oczywiście były też zaskakujące odpowiedzi tych uczniów. I wreszcie pojawiały się te koany, czyli takie jakby zagadki umysłowe. No, chętnie też odwoływał się w rozmowach z tymi uczniami do uderzeń kijem, no, lub taką, nazwijmy to, miotełką, która służyła czasami do odgarniania much, ale w dużej kolejności właśnie to też witam serdecznie, Berlin. Prawda jest taka, że w dużej też istocie sprawy to ten kij, te uderzenia kijem motywowały niektórych uczniów do takiego lepszego myślenia. No kiedyś przykładowo w szkołach nie było problemu, że jak ktoś się źle zachował, to dostał z kija. Dzisiaj to jest wielkie, szczerze mówiąc, urabura, no nie? No ale <coughs> No tak to jakoś wygląda. Japończycy czy Chińczycy zbytnio się tymi tematami nie przejmowali. Jak ci się nie podoba, że syn dostanie po karku, to go po prostu nie wysyłaj do szkoły i tyle. To ty masz się dostosować do szkoły, a nie szkoła ma się dostosować do ciebie. No niestety Europa ze swoją mentalnością, co widzimy w dzisiejszym czasie, jest po prostu na wyginięciu i nie jest to żadną tajemnicą. Oczywiście o życiu i działalności Linji posiadamy tak naprawdę sporo informacji dzięki pewnym tekstom, które się zachowały i dzięki właśnie tym zapiskom słów, szczerze mówiąc. Też dużo jest informacji na temat pobytu założyciela w klasztorze Linji, tak jak on to też wyznawał swego czasu jednemu z mnichów. Ten mnich zachęcił go, aby tak naprawdę inni też często udawali się do mistrza. No i gdy tylko w sumie Linji stanął przed Huangbo, który wówczas był jego mistrzem, no to ten na rozgrzewkę go wziął tam, spoliczkował. No i tak naprawdę ulegając perswazji mnicha, któremu o tym zdarzeniu opowiedział, Linji trzykrotnie zwracał się do mistrza, no i za każdym razem ostro został spoliczkowany na rozgrzewkę, żeby po prostu pobudzić jego umysł. No i wreszcie powiedział on do mnicha coś takiego: dzięki twej łaskawej radzie trzykrotnie zostałem pobity przez mistrza. Zrozumiałem, że jakieś dawne moje błędy spowodowały, iż nie mogłem zrozumieć dharmy Buddy. No i w ten sposób mistrz tej szkoły postanowił po prostu po tym trzykrotnym wysmaganiu po buziulce tak naprawdę opuścić klasztor. No jednak przed tym odejściem poszedł jeszcze do Huangbo, aby mu tak naprawdę złożyć taki pożegnalny ukłon. Ten mistrz przyjął go i polecił mu, aby udał się po naukę po prostu do innego mistrza. To jest też bardzo taka ciekawa szkoła. To był też taki koan, on wiele rzeczy nie musiał mówić, on go spoliczkował, tamten miał zrozumieć. Na tym to mniej więcej jakoś funkcjonowało. I ten mistrz wysłał go do innego mistrza i powiedział: idź, a dowiesz się po prostu, jaki popełniłeś błąd. No i właśnie w tym momencie Linji osiągnął tak naprawdę wielkie oświecenie. I można powiedzieć, że na tym tą opowieść można by tak naprawdę skończyć, ale ta opowieść stanowi taki dziwny przykład dziwnych słów i dziwnych czynów, no, które można by tak naprawdę, zrozumieć. No oczywiście Linji pomyślał sobie, że pójdzie do innego mistrza i dostanie jeszcze lepsze jakieś oświecenie od tego innego mistrza. Wrócił do niego, o wszystkim mu opowiedział, jak został potraktowany przez tego poprzedniego mistrza, przez tego nowego mistrza tak naprawdę, że tam zbytnio oświecenia od tego nowego mistrza nie dostał, no to Huangbo spokojnie go wziął, wysłuchał, ale już go nie policzkował, po prostu wziął i stłukł go kijem na rozgrzewkę i powiedział po prostu: ty wariacie, nie powinieneś ciągnąć tygrysa za wąsy. No oczywiście Linji wtedy sam się zaczął drzeć w tym klasztorze, że zabierzcie ode mnie tego wariata, no bo najpierw go 3 razy sprał po pysku, potem go jeszcze kijem zaczął tak naprawdę go, szczerze mówiąc, jeszcze kijem zaczął okładać. Jest to tak naprawdę jedna z najbardziej znanych właśnie tych opowieści, ale tak wyglądała między innymi droga Linji do uzyskania oświecenia. Tak naprawdę Linia od czasu do czasu on sobie maszerował, wędrował po różnych klasztorach, od klasztoru do klasztoru, no i spotykał się tam właśnie z różnymi mnichami uprawiającymi buddyzm Chan. W ogóle nauczanie Linji było w znacznym stopniu taką kontynuacją nauki Mazu, jak już wspomniałem, podobnie jak Mazu Linji głosił, że każdy człowiek posiada naturę Buddy, no i każdy może tak naprawdę dostąpić jakiegoś oświecenia. On też podzielał takie przekonanie, iż oświecenie jest nagłe, oświecenie może być całkowite i nie wymaga tak naprawdę stopniowego doskonalenia umysłu. Oczywiście na podstawie znanych wypowiedzi Linji, on nigdy jednak ich nie formułował jakoś wprost. Można by ująć, że oczywiście wprawdzie każdy ma naturę Buddy i może ona w każdej chwili zostać ujawniona, ale umysł wytwarza tak naprawdę w człowieku wiele złudzeń i człowiek kieruje się tak naprawdę swymi pragnieniami, przywiązuje się do świata i do siebie. No a właśnie istotą buddyzmu Chan jest odejście od tego, do czego człowiek się bierze i przywiązuje tak naprawdę. W buddyzmie Chan istnieje taka formuła, można by powiedzieć, czterech możliwości. Ona dotyczy takich różnych relacji między umysłem człowieka a jego otoczeniem, czyli tym otoczeniem jest po prostu świat rzeczy. No, w całości ta formuła czterech możliwości brzmi dosyć tajemniczo, no ale sam Linji mówił o tych czterech możliwościach. Pierwszą to było, że czasami zabieram człowieka i nie zabieram otoczenia. Po drugie, czasami zabieram otoczenie i nie zabieram człowieka.
Po trzecie, czasami nie zabieram ani człowieka, ani jego otoczenia. I po czwarte, czasami zabieram zarówno otoczenie, jak i człowieka wraz z tym właśnie otoczeniem. No, tak naprawdę wcale nie jest tutaj jakoś tak łatwo jakiś taki jednoznaczny komentarz, no, bo w pierwszym przypadku mamy do czynienia nie tylko ze światem rzeczy, tak jak to jest przedstawiane w takim codziennym doświadczeniu, a także ujmowaniu takiej rzeczywistości z punktu widzenia przykładowo nauki. W drugim przypadku zostają zabrane tak naprawdę rzeczy i pozostaje tylko tak naprawdę człowiek i to nie tylko człowiek w jego cielesności, ile tak naprawdę ludzki umysł. No i wtedy stwierdzamy, iż wszystko jest wytworem tak naprawdę umysłu. Przepraszam, w trzecim przypadku dochodzi do takiego wniosku, iż nie istnieje tak naprawdę ani umysł, więc nie ma tego własnego ja, ani nie istnieje też świat zewnętrzny. No i ciągle jeszcze pozostaje jednak przedstawienie tej różnicy między bytem a niebytem. Dopiero oczywiście w tej czwartej sytuacji, kiedy czasami zabieram zarówno człowieka, jak i jego otoczenie, to te wszystkie sprzeczności zostają tak naprawdę zniesione. I tutaj jest tak naprawdę w buddyzmie Chan i w tej szkole taki pewien problem relacji między umysłem a światem. Często tak naprawdę jest to wyrażane w postaci takiego przepięknego obrazu, który najpierw pojawił się w Chinach, potem w Japonii. To jest taki motyw 10 obrazów z wołem. No też jeszcze o nim do tego tematu wrócę, tych 10 obrazów z wołem, kiedy po prostu jeden temat poświęcę tak naprawdę sztuce w buddyzmu Chan. No oczywiście, jeśli chodzi o koany, o których wcześniej mówiłem, to istnieje pewna taka obfitość metafor, jeżeli byśmy zaczęli tam szukać, jest naprawdę duża obfitość tych metafor i brak ich takiej jakiejś wyraźnej interpretacji, szczerze mówiąc, i zasadniczo takie to przesłanie buddyzmu Chan pozostaje jednak, szczerze mówiąc, jakoś niezmienione, bo i pisma, i nauki mistrzów są czymś tak naprawdę drugorzędnym, a tak naprawdę najważniejszą sprawą dla każdego człowieka jest odnalezienie swojej prawdziwej natury. No i właśnie to poszukiwanie tej drogi nie prowadzi do jakiejś takiej radykalnej przemiany człowieka. Ilustruje to często przywoływany w Chan i przytaczany taki obraz właśnie tego słońca, które bardzo często jest przesłonięte, szczerze mówiąc, chmurami. Bo prawda jest ogólnie taka, że człowiek w buddyzmie Chan realizuje się tak naprawdę w ciszy i w samotności. Klasztory z tego odłamu buddyzmu były najczęściej budowane gdzieś w górach. W każdym razie w miejscach, przepraszam, w miejscach, które były odległe od jakichś wielkich skupisk ludzkich. Oczywiście ten pobyt w tym klasztorze nie oznacza rzecz jasna jakiegoś egoizmu. Witam serdecznie. Natomiast to była kwestia pomocy do uzyskania tak naprawdę prawdziwej mądrości i wszystkich cnot buddyzmu, takich jak cnotami buddyzmu było między innymi współczucie, ale też przede wszystkim i miłość. Oczywiście tak naprawdę nie zawsze samotność oznacza jakieś takie odejście od społeczeństwa i zamieszkanie gdzieś tam na odludziu, bo człowiek przecież może żyć między ludźmi i również być samotny, tak? To sama obecność wśród ludzi niczego, szczerze mówiąc, jeszcze nie czyni. No, tak po prostu jest, tak przynajmniej mówił kiedyś swego czasu człowiek, ogólnie rzecz biorąc, Tao. Żeby było ciekawie, to na zakończenie powiem, że właśnie po śmierci Linji jego szkoła przez pewien czas, szczerze mówiąc, w buddyzmie nie odgrywała jakiejś specjalnej roli. Dopiero po ustaniu prześladowań buddyzmu, kiedy skończył się taki niespokojny okres pięciu dynastii, Chan stał się takim dominującym kierunkiem i podzielił się, szczerze mówiąc, na kilka nurtów, wśród których właśnie znalazła się ta szkoła Linji. No, za tydzień chciałem parę słów powiedzieć na temat, jakkolwiek by to nie zabrzmiało intrygująco, na temat pięciu domów i siedmiu szkół i za 2 tygodnie myślę, że już ostatni temat z buddyzmu poruszę, dotyczący właśnie tego rozkwitu buddyzmu Chan i jego upadku. No ale te trzy tematy chciałem w jakimś tam stopniu poruszyć jeszcze dotyczących buddyzmu Chan, bo buddyzm to jest ciekawa sprawa. To już pomijam kwestię jego podziału na buddyzm chiński, na konfucjonizm, na buddyzm tybetański, na buddyzm Chan, na różne odłamy buddyzmu. Natomiast ogólnie zawsze istnieje taka właśnie walka, czy buddyzm jest religią, czy buddyzm jest filozofią. W każdym bądź razie buddyzm jest jedną z pięciu wielkich religii, ale jest to religia nie posiadająca w ogóle Boga, tak? To jest też ciekawa sprawa, więc niektórzy właśnie dlatego też twierdzą, że buddyzm jest de facto nie religią, ale filozofią. Czy moglibyście razem z panem Robertem Bernatowiczem zrobić audycję na temat historii straszenia przez duchy lub o snach? Jeśli chodzi o sny, no to jest na kanale bardzo fajna nasza rozmowa.
dotycząca snów, prawda? Na temat snów. Natomiast tutaj bardziej rozumiem, że tu bardziej chodzi o świat zmarłych, o tak to bardziej rozumiem, szczerze mówiąc. No, myślę, że tak, myślę, że tak. Kilka tematów mamy w zanadrzu. Ja też staram się, żeby te tematy ogólnie się pojawiały raz w miesiącu. Mniej więcej pan Robert, jak to ostatnio stwierdził w tym naszym właśnie wczorajszym bodajże tej rozmowie dotyczącej wojny, że on ma już swoje lata i ma prawo ogólnie mieć swoje zdanie. Tak samo no, jak każdy człowiek, prawda? Tak samo ja również też mam swoje zdanie, nie do końca czasami być może się zgadzamy w tych naszych zdaniach, natomiast no, na tym też rzecz polega. Świat przecież byłby nudny, gdybyśmy wszyscy się we wszystkim zgadzali i tak naprawdę nic by nie wyszło. To też jako przykład podam, że sami zauważyliście w przeciągu ostatnich 2 lat, że jeżeli wszystkie kanały telewizyjne mówią jednym głosem, to ludzie przestają myśleć. Tak to już po prostu jest. I do momentu, kiedy kanały telewizyjne czy radiowe mówiły wieloma głosami, człowiek mógł się zastanawiać, kto ma rację, kto mówi prawdę, kto nie mówi. Można było dyskutować na różne sposoby. Natomiast w przypadku, kiedy kanały zaczęły mówić jednym głosem, to duża część społeczeństwa przestała po prostu, delikatnie mówiąc, myśleć, ponieważ no, ich umysły w jakimś tam stopniu zostały uśpione, tak to nazwijmy. Dlatego też polecam właśnie, żeby czasami się zastanowić nad buddyzmem Chan. Cieszę się, że pojawiliście się, że jesteście dzisiaj. Tak jak tradycyjnie mówię, zachęcam do promocji tego kanału wśród znajomych. Zawsze im nas będzie więcej na live'ach, tym będzie się pojawiało więcej pytań i na pewno będą te kwestie ciekawsze poruszane, bo co tyle głów, przepraszam, co tyle głów, to nie jedna. Wszystkim życzę miłego wieczorku. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.